Podczas spotkania w Zabrzu Jarosław Kaczyński skrytykował Radosława Sikorskiego oraz jego żonę, Anne Applebaum, sugerując, że Platforma Obywatelska udaje zwrot w prawo, a Sikorski jest tego symbolem. Kaczyński nawiązał do książki Applebaum Matka Polka, co spotkało się z odpowiedzią Sikorskiego. Były minister obrony przypomniał, że Kaczyński kiedyś chwalił jego żonę za książkę Gułag i całował go po rękach za pracę w rządzie. Sikorski oskarżył Kaczyńskiego o puszczanie oka do antysemitów, podkreślając, że nie pamięta podobnych insynuacji wobec Agaty Kornhauser-Dudy. Anne Applebaum, uznana publicystka z żydowskimi korzeniami, zdobyła nagrodę Pulitzera i jest autorką wielu książek o historii Europy. Konflikt między politykami pokazuje napięcia w polskiej polityce, gdzie osobiste ataki mieszają się z debatą publiczną. Czy takie spory wpływają na postrzeganie polityków przez społeczeństwo?
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.